Jesteś zmęczony powolnym siekaniem warzyw po jednym plasterku naraz? Nie zawsze udaje się kroić równo nożem, nie mówiąc już o bałaganie na blacie. Brudne deski do krojenia, noże i pojemniki, które trzeba umyć. Musi być jakiś lepszy sposób. Przedstawiamy rewolucyjny Nicer Dicer Quick. To niesamowita i kompaktowa szatkownica ręczna, która precyzyjnie kroi wszystkie warzywa, nawet 10 razy szybciej, za pomocą jednego prostego ruchu. Od światowej sławy twórców oryginalnego Nicer Dicer pochodzi najnowsza innowacja w technologii szybkiego krojenia. Teraz po raz pierwszy inżynierowie Genius połączyli 5 różnych wymiennych opcji krojenia w jedną kompaktową super szatkownicę ręczną, która jest 10 razy szybsza niż twoje stare noże. Pokrój w grube plasterki, posiekaj w cienkie plasterki, pokrój w kostki lub poszatkuj w słupki. Włóż cały owoc i pokrój w łódki w zaledwie jedną sekundę. A co najważniejsze, Nicer Dicer Quick jest wyposażony w ostre jak brzytwa ostrza ze stali nierdzewnej Ginox. Są bardzo ostre i pozostają ostre przez lata błyskawicznych i doskonałych cięć. Zapomnij o bałaganie na blacie, ponieważ teraz pokroisz wszystko dokładnie tam, gdzie chcesz. Pokrój i usmaż bezpośrednio na patelni, która stoi na kuchence. Pokrój i posiekaj prosto do garnka, aby przygotować gulasz dla całej rodziny. Bez bałaganu. Zrób sałatkę owocową dla dzieci bezpośrednio w misce w kilka sekund. Pokrój warzywa na zdrową sałatkę, aby mieć szybki i prosty posiłek na drogę. A ponieważ każdy kawałek jest zawsze idealny, przygotujesz zdrowe przekąski warzywne dla smakoszy, na przyjęcia, zupełnie jak szef kuchni. Żaden nóż w twojej kuchni nie kroi cebuli tak szybko i to bez łez. Pokroisz 30 kostek w mgnieniu oka lub 10 plasterków w ciągu jednej sekundy. Podobnie jak wszystkie produkty Nicer Dicer, Nicer Dicer Quick jest wyposażony w pojemnik na idealne porcje, a także przykrywkę utrzymującą świeżość pokrojonych warzyw i owoców. Zatrzaśnij pokrywkę na pojemniku, aby schować jedzenie do lodówki lub zabrać ze sobą. Kiedy skończysz, wypłucz szatkownicę lub włóż ją do zmywarki. Funkcja szybkiego blokowania pozwala przechowywać ją w szufladzie, łatwo i bezpiecznie. To przenośny, ultramobilny i ultrakompaktowy pomocnik kuchenny 5 w 1, który zapewnia łatwe krojenie niezbędne do przygotowania szybkich i zdrowych posiłków. Dodatkowo jest wszechstronny i prosty w użyciu. To Nicer Dicer Quick marki Genius.
Hi, I'm Mark Gill, and today I'm so excited to be in the Genius Kitchen to tell you all about the brand new Nicer Dicer Quick.
Cześć, jestem Mark Gill. Bardzo się cieszę, że znów mogę zagościć w kuchni Genius i opowiedzieć wam wszystko o zupełnie nowej szatkownicy Nicer Dicer Quick.
Now, why quick? Well, how about this? It's 10 times faster than your kitchen knife.
Dlaczego Quick? To po angielsku szybki. Ta szatkownica jest 10 razy szybsza niż twój nóż kuchenny.
And because the blades interchangeable, you can go from thick tomato slices to thin mushroom slices just like that.
A ponieważ ostrze jest wymienne, łatwo zamienisz grube plasterki pomidora na cienkie plasterki grzybów.
And with a quick twist of the blade, now you're dicing.
Szybko obróć ostrza, a zaczniesz kroić w kostkę.
And not just dicing, you're creating 30 perfect bell pepper cubes with every single snap.
Ale to nie jest zwykła kostka. Pokroisz 30 doskonale równych kostek papryki z każdym prostym i szybkim ruchem.
And Mom and Dad, Genius is always Genius zawsze był po waszej stronie, jeśli chodzi o zdrowe przekąski dla dzieci.
Drodzy rodzice, Been on your side when it comes to healthy snacks for the kids. So watch this. The same blade will give you perfect healthy snacks for the kids anytime at all.
Spójrzcie na to. To samo ostrze w każdej chwili zapewni ci idealne, zdrowe przekąski dla dzieci.
And their plate for veggie trays.
Przygotuj talerze pełne warzyw.
And it's genius.
To jest genialne.
That means that you know the blade changes are going to be fast and simple.
Już wiesz, że zmiana ostrza jest szybka i prosta. Teraz stworzysz idealne łódeczki z cytryny, bez noża i bez deski do krojenia.
Now you're creating perfect lemon wedges. No knife, no cutting board. Even the softest foods are no match for Genius's brand new stainless steel Ginox blades.
Nawet najdelikatniejsze składniki pokroisz z pomocą nowych ostrzy Ginox ze stali nierdzewnej.
Watch this.
Zobacz, miękkie jajko kroję bez problemu.
Soft egg, no problem. Let me do that for you one more time.
Pozwól, że zrobię to dla ciebie jeszcze raz.
No knife in the world can do an egg like that.
Żaden nóż na świecie nie pokroi tak jajka.
And by the way, when it comes to cleanup, not cleanup, just rinse it in water or pop it in the dishwasher.
A jeśli chodzi o porządki, to nie ma o czym mówić. Wystarczy opłukać pod wodą lub włożyć do zmywarki. To jest Nicer Dicer Quick marki Genius.
That's Nicer Dicer Quick, and that's genius.
Uwielbiam to, że szybko i łatwo mogę przyrządzać wiele potraw z Nicer Dicer Quick.
I love how I can make multiple dishes with Nicer Dicer Quick. I can make the stew.
Robię gulasze, mogę pokroić warzywa na zupę bezpośrednio do garnka, a po chwili przygotować sałatkę jajeczną jako przystawkę.
I can put the vegetables right over the pot and pop them in there, and then I can turn around. I can make an egg salad as a side dish. I like the little storage container.
Podoba mi się ten kompaktowy pojemnik do przechowywania.
If you don't use it all, you can just pop it in the fridge.
Jeśli nie wykorzystam warzyw w całości, wkładam je do lodówki. A najlepsze jest to, że w końcu nie płaczę podczas siekania cebuli.
I love the fact that when I was chopping the onions, there were no tears.
Z tą szatkownicą przygotowuję piękne potrawy w kilka sekund.
It makes beautiful dishes. You could prepare things in just a fraction of a minute.
Dzięki Nicer Dicer Quick kroję i siekam szybko i łatwo.
Nicer Dicer Quick makes all my food preparation quick and easy.
To genialne!
It's genius.
Dzięki Nicer Dicer Quick przygotujesz jedzenie 10 razy szybciej. Oto co mam na myśli. Za pomocą zwykłego noża i deski do krojenia utniesz tylko jeden kawałek, ale z Nicer Dicer Quick w tym samym czasie pokroisz aż 10 plasterków. Ale to nie są zwykłe plasterki, to 10 doskonale równych plasterków. Taka jest jakość ostrzy Ginox ze stali nierdzewnej. A teraz będzie naprawdę ciekawie. Obróć ostrza, a potniesz w kostki. I nie chodzi o zwykłe kostki, ale 30 idealnie równych kawałków pomidora za każdym razem i za każdym ruchem. Zobacz, będą idealne do bruschetty i najlepszego sosu pomidorowego na świecie. Pamiętaj, że dzięki Genius zmiana ostrzy jest zawsze szybka i super łatwa. Więc teraz pokroję idealne łódeczki pomidora bez deski do krojenia i noża. Spójrz na to! Wow! Każdy Nicer Dicer Quick otrzymasz z pojemnikiem do przechowywania żywności. Od teraz będziesz kroił w plastry, kostkę, słupki i łódeczki bezpośrednio do pojemnika, a silikonowe uszczelnienie przykrywki sprawia, że jedzenie pozostanie dłużej świeże. Krój, tnij w kostkę i łódeczki w mgnieniu oka dzięki nowej, ostrej i przenośnej szatkownicy Nicer Dicer Quick firmy Genius. Oto jak zamówisz swoją.
Jesteś zmęczony powolnym siekaniem warzyw po jednym plasterku naraz? Nie zawsze udaje się kroić równo nożem, nie mówiąc już o bałaganie na blacie. Brudne deski do krojenia, noże i pojemniki, które trzeba umyć. Musi być jakiś lepszy sposób. Przedstawiamy rewolucyjny Nicer Dicer Quick. To niesamowita i kompaktowa szatkownica ręczna, która precyzyjnie kroi wszystkie warzywa, nawet 10 razy szybciej, za pomocą jednego prostego ruchu. Od światowej sławy twórców oryginalnego Nicer Dicer pochodzi najnowsza innowacja w technologii szybkiego krojenia.
Teraz po raz pierwszy inżynierowie Genius połączyli 5 różnych wymiennych opcji krojenia w jedną kompaktową super szatkownicę ręczną, która jest 10 razy szybsza niż twoje stare noże. Pokrój w grube plasterki, posiekaj w cienkie plasterki, pokrój w kostki lub poszatkuj w słupki. Włóż cały owoc i pokrój w łódki w zaledwie jedną sekundę. A co najważniejsze, Nicer Dicer Quick jest wyposażony w ostre jak brzytwa ostrza ze stali nierdzewnej Ginox. Są bardzo ostre i pozostają ostre przez lata błyskawicznych i doskonałych cięć. Zapomnij o bałaganie na blacie, ponieważ teraz pokroisz wszystko dokładnie tam, gdzie chcesz. Pokrój i usmaż bezpośrednio na patelni, która stoi na kuchence. Pokrój i posiekaj prosto do garnka, aby przygotować gulasz dla całej rodziny. Bez bałaganu. Zrób sałatkę owocową dla dzieci bezpośrednio w misce w kilka sekund. Pokrój warzywa na zdrową sałatkę, aby mieć szybki i prosty posiłek na drogę. A ponieważ każdy kawałek jest zawsze idealny, przygotujesz zdrowe przekąski warzywne dla smakoszy, na przyjęcia, zupełnie jak szef kuchni. Żaden nóż w twojej kuchni nie kroi cebuli tak szybko i to bez łez. Pokroisz 30 kostek w mgnieniu oka lub 10 plasterków w ciągu jednej sekundy. Podobnie jak wszystkie produkty Nicer Dicer, Nicer Dicer Quick jest wyposażony w pojemnik na idealne porcje, a także przykrywkę utrzymującą świeżość pokrojonych warzyw i owoców. Zatrzaśnij pokrywkę na pojemniku, aby schować jedzenie do lodówki lub zabrać ze sobą. Kiedy skończysz, wypłucz szatkownicę lub włóż ją do zmywarki. Funkcja szybkiego blokowania pozwala przechowywać ją w szufladzie, łatwo i bezpiecznie. To przenośny, ultramobilny i ultrakompaktowy pomocnik kuchenny 5 w 1, który zapewnia łatwe krojenie niezbędne do przygotowania szybkich i zdrowych posiłków. Dodatkowo jest wszechstronny i prosty w użyciu. To Nicer Dicer Quick marki Genius. Zamów swój własny kompletny zestaw Nicer Dicer Quick wraz z ostrzami do krojenia grubych plastrów, cienkich plastrów, które łatwo zamienić, aby pokroić w kostkę oraz słupki. Ostrze do krojenia w łódki, a także pojemnik wraz z przykrywką do przechowywania żywności. Ale poczekaj, podwoimy ofertę i otrzymasz drugi zestaw absolutnie w 100% za darmo. Idealny jako prezent dla kogoś bliskiego. Otrzymasz dwa kompletne zestawy Nicer Dicer Quick w kolorze pomarańczowym i zielonym, 6 ostrzy oraz dwa pojemniki z przykrywkami. Zapomnij o marnowaniu czasu w kuchni. Skorzystaj z wszechstronności, szybkości i prostoty przygotowania posiłków z szatkownicą Nicer Dicer Quick marki Genius.
To nie gotowanie zajmuje dużo czasu, tylko przygotowanie. Tak więc jeśli nadal używasz noża i deski do krojenia, wiesz, że kroisz kawałek po kawałku, plasterek po plasterku, ale z Nicer Dicer Quick nie kroisz pojedynczych kawałków, ale 10 naraz. To nie jest zwykłe 10 kawałków, to 10 doskonale równych plasterków pociętych z pomocą ostrzy Ginox. A ponieważ to marka Genius, wiesz, że zmiana ostrzy jest bardzo prosta. Przygotowanie ciast i tart będzie dziecinnie proste, bo plasterki będą doskonałe za każdym razem. A teraz robi się ciekawie, bo szatkownica jest lekka i poręczna. Od teraz przeniesiesz ją z łatwością, aby poszatkować i pokroić w kostkę bezpośrednio nad patelnią lub garnkiem. To takie proste. I za każdym razem, gdy pstrykniesz, otrzymasz 30 idealnie równo pokrojonych kostek.
Pomyśl, ile czasu zaoszczędzisz na przygotowywaniu posiłków. To niewiarygodne. Zamierzam użyć dokładnie tego samego ostrza do zrobienia warzywnych słupków na spotkanie rodzinne. Jeszcze nigdy wcześniej nie zrobiłeś tego tak szybko. Nie do wiary. Spójrz, jak szybko przygotujesz zdrowe przekąski dla dzieci. Jabłkowe łódeczki to żaden problem. Idealnie równo potniesz cytryny, limonki, a także pomidory do pysznej sałatki. Wybierz to, co lubisz. Żadne inne ręczne krajalnice nie zapewnią tak szerokiej wszechstronności w zakresie krojenia w plastry, kostki i łódeczki. Zawsze uzyskasz niesamowicie równe kawałki dzięki Nicer Dicer Quick.
Uwielbiamy robić tartę owocową. Szatkownica jest prosta w użyciu. Nie muszę wyjmować deski do krojenia ani używać żadnych noży. Po prostu wkładam do niej truskawki, banany i jakiekolwiek inne owoce. Kroję szybko i za każdym razem mam idealne kawałki. Podoba mi się, że nie zajmuje dużo miejsca, więc zostawiam ją po prostu na blacie. Mój mąż uwielbia jej używać, ponieważ może pokroić wszystkie składniki, których potrzebuje do zrobienia hamburgerów i kanapek. Dzięki Nicer Dicer Quick gotowanie w naszej kuchni jest szybkie, przyjemne i łatwe.
Z Nicer Dicer Quick otrzymasz także pojemnik do przechowywania, więc teraz pokroisz w plastry, kostkę, posiekasz, a składniki wpadną prosto do pojemnika. Silikonowe uszczelnienie przykrywki oznacza, że wszystko będzie zawsze świeże.
Nicer Dicer Quick jest znacznym ułatwieniem w kuchni. Od teraz robię dużo sałatek, bo przygotowanie jest szybkie. Po prostu kroję składniki bezpośrednio do miski.
Możesz szybko usmażyć na patelni paprykę, cebulę, cukinię i co tylko zechcesz. To fantastyczne rozwiązanie, zwłaszcza jeśli chcesz prowadzić zdrowy styl życia, a sprzątanie jest naprawdę łatwe. Po prostu opłucz pod wodą i gotowe. Nie potrzebuję już noży.
Po prostu chcieliśmy spędzać więcej czasu razem, a nie marnować go na długie przygotowywanie jedzenia. To naprawdę świetne rozwiązanie.
Na co więc czekasz? Nie marnuj czasu na przygotowywanie posiłków. Zamień to na doskonałą wszechstronność, mobilność i szybkość zupełnie nowej szatkownicy 5 w 1. Nicer Dicer Quick marki Genius. Oto jak zamówisz swoją teraz.
Jesteś zmęczony powolnym siekaniem warzyw po jednym plasterku naraz? Nie zawsze udaje się kroić równo nożem, nie mówiąc już o bałaganie na blacie. Brudne deski do krojenia, noże i pojemniki, które trzeba umyć. Musi być jakiś lepszy sposób. Przedstawiamy rewolucyjny Nicer Dicer Quick. To niesamowita i kompaktowa szatkownica ręczna, która precyzyjnie kroi wszystkie warzywa, nawet 10 razy szybciej, za pomocą jednego prostego ruchu. Od światowej sławy twórców oryginalnego Nicer Dicer pochodzi najnowsza innowacja w technologii szybkiego krojenia. Teraz po raz pierwszy inżynierowie Genius połączyli 5 różnych wymiennych opcji krojenia w jedną kompaktową super szatkownicę ręczną, która jest 10 razy szybsza niż twoje stare noże. Pokrój w grube plasterki, posiekaj w cienkie plasterki, pokrój w kostki lub poszatkuj w słupki. Włóż cały owoc i pokrój w łódki w zaledwie jedną sekundę. A co najważniejsze, Nicer Dicer Quick jest wyposażony w ostre jak brzytwa ostrza ze stali nierdzewnej Ginox. Są bardzo ostre i pozostają ostre przez lata błyskawicznych i doskonałych cięć. Zapomnij o bałaganie na blacie, ponieważ teraz pokroisz wszystko dokładnie tam, gdzie chcesz. Pokrój i usmaż bezpośrednio na patelni, która stoi na kuchence.
Pokrój i posiekaj prosto do garnka, aby przygotować gulasz dla całej rodziny. Bez bałaganu. Zrób sałatkę owocową dla dzieci bezpośrednio w misce w kilka sekund. Pokrój warzywa na zdrową sałatkę, aby mieć szybki i prosty posiłek na drogę. A ponieważ każdy kawałek jest zawsze idealny, przygotujesz zdrowe przekąski warzywne dla smakoszy, na przyjęcia, zupełnie jak szef kuchni. Żaden nóż w twojej kuchni nie kroi cebuli tak szybko i to bez łez. Pokroisz 30 kostek w mgnieniu oka lub 10 plasterków w ciągu jednej sekundy. Podobnie jak wszystkie produkty Nicer Dicer, Nicer Dicer Quick jest wyposażony w pojemnik na idealne porcje, a także przykrywkę utrzymującą świeżość pokrojonych warzyw i owoców. Zatrzaśnij pokrywkę na pojemniku, aby schować jedzenie do lodówki lub zabrać ze sobą. Kiedy skończysz, wypłucz szatkownicę lub włóż ją do zmywarki. Funkcja szybkiego blokowania pozwala przechowywać ją w szufladzie, łatwo i bezpiecznie. To przenośny, ultramobilny i ultrakompaktowy pomocnik kuchenny 5 w 1, który zapewnia łatwe krojenie niezbędne do przygotowania szybkich i zdrowych posiłków. Zamów swój własny kompletny zestaw Nicer Dicer Quick wraz z ostrzami do krojenia grubych plastrów, cienkich plastrów, które łatwo zamienić, aby pokroić w kostkę oraz słupki, ostrze do krojenia w łódki, a także pojemnik wraz z przykrywką do przechowywania żywności. Ale poczekaj, podwoimy ofertę i otrzymasz drugi zestaw absolutnie w 100% za darmo. Idealny jako prezent dla kogoś bliskiego. Otrzymasz dwa kompletne zestawy Nicer Dicer Quick w kolorze pomarańczowym i zielonym, 6 ostrzy oraz dwa pojemniki z przykrywkami. Zapomnij o marnowaniu czasu w kuchni. Skorzystaj z wszechstronności, szybkości i prostoty przygotowania posiłków z szatkownicą Nicer Dicer Quick marki Genius.